Siema, jestem Tajwan i nie jestem częścią Chin.
Jak to nie jesteś częścią Chin? Każdy wie, że Tajwan należy do Chin.
Jeden twój napis na koszulce mówi sam za siebie, dlaczego nie uznajesz Tajwanu? Dwa, skoro należę do Chin, to co ja robię na mapie od dwudziestego trzeciego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku?
Eee, to był błąd systemu.
Jaki kurde błąd systemu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, skoro wtedy nawet Nokia nie istniała?
Jak nie istniała? Przecież ty powinieneś pamiętać, jak wszyscy w twoim Tajwanie używali Nokii sto dwadzieścia trzy tysiące czterysta trzydzieści dwa, a inne kraje miały już najnowsze Samsungi, a najpotężniejsze Chiny iPhone sto Max Pro Super X D Dudu Pupu LOL sto pięć Max LOL.
Gościu, ty chyba w jakimś innym wymiarze żyjesz, a Chiny nie są najpotężniejsze i nigdy nie były.
Jak możesz sprzeciwiać się swojemu bogowi i najlepszemu krajowi na świecie?
Tobie się serio coś w głowie poprzewracało. Chiny nie są najlepsze, a jakiś jedenasto lub dwunastolatek nie jest moim bogiem.
A właśnie, że Chiny są najlepsze, a ja jestem twoim bogiem. Poza tym nie macie na mapie, nawet mogę ci pokazać.
To pokaż. Gościu, to mapa Ameryki Północnej, to logiczne, że mnie tam nie ma.
To w takim razie gdzie leżysz?
Tutaj.
Masz natychmiastowo oddać swoje ziemię Chinom i ogłosić, że teraz należysz do Chin i Tajwan ma być od teraz Chinami, a jak nie, to zawołamy mamusie ty hitwks ich wdwks hitpfks ilchsfks chwudwks chlewks ichlwdwks x.
Nie, a teraz wynoś się z mojego życia, i tak się już tu przeteleportowałeś i się ze mną kłócisz, bo jestem niepodległy, a ty jesteś po prostu jakimś zwykłym dzieciakiem, co myśli, że Chiny są najlepsze, a Chiny tak jak każdy kraj nie są niewinne i jak każdy kraj mają coś za uszami, więc się doedukuj, a nie kłócisz się ze mną tak, jakbyś nie miał nic lepszego do roboty niż zatruwanie mi życia.
Hitwks ich wdwks hitpfks ilchsfks chwudwks chlewks ichlwdwks x.
Okej, skoro ten problem już mamy z głowy, to teraz pokażę wam, jak to się stało, że jestem niepodległy.
Siema, ja jestem narrator. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty.
Ej Chińczyk, ja chcę być niepodległy.
Cing ciang.
Okej, dzięki. Od teraz jestem Republiką Tajwanu, czyli Tajwan, i jestem niezależny od Chin.
H Z H Z H Z.
Ha ha ha.